Zabieramy Was do zoo w Chorzowie. Byliśmy również w Krakowie i mamy porównanie, więc w opisie zobaczycie, które zoo polecamy bardziej. Jeśli chodzi o ilość gatunków zwierząt, to jest ich tutaj naprawdę cała masa. Zwierzęta mają wielkie przestrzenie i jak widać totalny chill. Sam teren zoo również jest ogromny i szczerze powiedziawszy można się tu zgubić. Jak dla mnie oznakowanie lekko do poprawy. Jeśli chcecie zobaczyć wszystko spacerując z dziećmi, to zarezerwujcie sobie minimum pół dnia, a nie godzinę, tak jak jest to napisane na stronie internetowej zoo. Polecam przed przybyciem przejrzeć mapkę i zaplanować trasę, bo jest tutaj jak w labiryncie. Nie opowiadam Wam o samych zwierzętach, bo to widzicie na filmiku. Ja też nie nagrywałam zbyt dużo, bo chciałam jednak ten czas spędzić z dziećmi i poświęcić go na opowiadanie o zwierzaczkach. My kupiliśmy bilet przez internet, aby ominąć kolejkę, chociaż w porównaniu z Krakowem to tutaj kolejki do wejścia praktycznie nie było. Za bilet dla osoby dorosłej zapłacicie trzydzieści osiem złotych, ulgowy dziewiętnaście, a dzieci do lat trzech wchodzą za piątaka. Na terenie znajduje się wiele punktów gastronomicznych z ofertą napojowo-przekąskową, są stragany z pamiątkami, tablice z ciekawostkami czy plac zabaw. Organizowanych jest kilka pokazowych karmień, które robią wrażenie zwłaszcza na najmłodszych. Teren jest przepiękny, mnóstwo miejsca na spacery, dostosowane do jazdy wózkiem, ławeczki do odpoczynku. Ciekawa atrakcja to kolejka, która jest zawieszona nad samym zoo i można obejrzeć wszystko z góry. Byliście w tym zoo? Które mamy odwiedzić jako kolejne?